Witam serdecznie. Nazywam się Rafał Pajnowski, jestem sportowym trenerem mentalnym. To jest drugie wideo poświęcone na poranne rutyny. W tym krótkim filmie zobaczycie, jakie rutyny wdrożyłem we własne życie, a także będziecie mogli przeżyć na sam koniec jedną z nich. Jestem przekonany, że to będzie dla Was bardzo inspirujące doświadczenie i na pewno z tego coś wyniesiecie do własnego życia. Muszę zacząć od tego, że kiedyś moje poranki wyglądały totalnie inaczej niż teraz. Wstawanie o różnych porach, jedzenie śniadania o różnych porach, bądź w ogóle nie jedzenie śniadań. Nie wspomnę o ćwiczeniu, bo jeżeli wstajemy moment przed wyjściem do pracy, to nie mamy na nic czasu. Zmieniło się to wszystko diametralnie od momentu, gdy uczestniczyłem w jednym szkoleniu. Mentor, który przekazywał nam tą wartościową wiedzę, wskazał nam, w jaki sposób mamy to robić i co wnosi to w nasze życie. W tym momencie, powiem szczerze, wygląda to totalnie inaczej i jestem bardzo zadowolony, że to zrobiłem. Za chwilę sami się przekonacie, ile rzeczy można zrobić przez jedną godzinę od momentu, gdy się obudzicie. Mój poranek zaczyna się o godzinie siódmej zero zero od ścielenia łóżka. Następnie robię dziesięć pompek, piję szklankę wody, myję zęby i w momencie, gdy myję zęby, włączam element wdzięczności. Przypominam sobie kilka fajnych chwil ze swojego życia, które dawały mi mnóstwo przyjemności. Dla przykładu podam, w listopadzie zostałem włączony do sztabu reprezentacji Polski U szesnaście, więc to jest dla mnie ogromny sukces. Kolejna rzecz, zwiedziłem Tajlandię, Meksyk, Nowy Jork, Chicago. Zmieniłem pracę. Ta praca daje mi mnóstwo przyjemności. I bardzo ważny element, rozpocząłem rozwój osobisty, dzięki któremu teraz stoję przed tą kamerą i też jest to dla mnie bardzo przyjemne. Wyskakuję na zewnątrz, trzykilometrowy jogging, przebieżka, powrót, prysznic zakończony oblewaniem się zimną wodą, która daje mega power na cały dzień. Szykuję sobie śniadanko. W tym momencie też włączam Szkolenie, czas ten sam, a dwie rzeczy. Przyjemne z pożytecznym. Po śniadaniu owoc bądź warzywo, pięć minut medytacji, uspokojenie, oczyszczenie głowy, nastawienie się pozytywnie na cały dzień, a następnie planuję, co w tym dniu muszę zrobić. Zapisuję sobie i przechodzę do działania. Przez godzinę od momentu obudzenia się jestem w stanie zrobić czternaście rzeczy. Dzień robi się bardzo produktywny. Jeżeli ten dzień tak fajnie zaczynam, to nie może on się inaczej skończyć. A teraz obiecana niespodzianka. Jedna z rutyn, a dokładnie trzykilometrowa przebieżka, zostanie wykonana razem z Wami. Nie zmęczycie się tak jak ja, ale będziecie się dobrze bawić. Zapraszam! Jeżeli podobało Ci się to wideo, zalajkuj. Jeżeli chcesz dostawać więcej tego typu materiałów, zasubskrybuj. Uwierz mi, że kolejne materiały będą jeszcze lepsze od tego. Otrzymasz kawał wiedzy, którą na pewno wykorzystasz w swoim życiu. Twórzcie własne rutyny, a zmienią one wasze życie.